Wybór dokonali.
Progi zwalniające, tak mówi o tym rozporządzenie w sprawie znaków i sygnałów drogowych oraz elementów bezpieczeństwa, mają służyć temu, aby ograniczyć niebezpieczne zachowania, czyli tak naprawdę ograniczyć prędkość w miejscach przed szkołami, przedszkolami, w osiedlach mieszkaniowych, tak aby kierowcy dostosowali prędkość do warunków, w jakich można mówić o bezpiecznej prędkości. Ale tak naprawdę wszyscy znamy te progi pod pojęciem leżącego policjanta. Czasami jak do nas dociera to, gdzie leży policjant, to patrzymy ze trwogą, że nasz patrol policji miałby leżeć gdzieś na jezdni albo na trawie. Tutaj kierowcy bardzo popularnie nazywają to właśnie leżącym policjantem, bo to taka przestroga, aby w tym miejscu zwolnić, tak jak przy patrolu policji. Doskonałe narzędzie naprawdę do zmniejszenia prędkości, ale okazuje się, że nie zawsze, dlatego że przy samochodach terenowych z zawieszeniem dosyć wyżej położonym niektórzy kierowcy przejeżdżają z prędkością większą od dopuszczalnej na danym odcinku drogi, pomimo tych właśnie progów zwalniających. Progi mamy dwa rodzaju, można powiedzieć o progach podrzutowych, czyli tak zwanych wybrzuszeniach położonych na jezdni i wyniesionych całych przejściach dla pieszych bądź powierzchni skrzyżowania, czyli progach najazdowych, gdzie najeżdżamy na przejście dla pieszych i zjeżdżamy z tego przejścia dla pieszych. Oczywiście dla kierowców bardziej niebezpieczne są progi podrzutowe, bo te powodują, że niejednokrotnie samochody o niższym zawieszeniu mogą tutaj uszkodzić sobie zderzak, mogą uszkodzić próg w samochodzie. Natomiast jeżeli faktycznie jedziemy prędkością zalecaną na tym progu, nie powinniśmy uszkodzić takiego pojazdu. Trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że progi zwalniające nie muszą być oznakowane w strefach zamieszkania, czyli tam, gdzie mamy dopuszczoną prędkość maksymalną do 20 km na godzinę i również w strefie ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę, jeżeli ten próg pozwala na jego spokojne pokonanie. Czyli tutaj uwaga kierowcy, nie zawsze progi zwalniające będą oznakowane. Jeszcze raz podkreślam, strefy zamieszkania i strefa ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Niestety zarządcy dróg tych miejsc przyzwyczajają nas do tego, że te progi są oznakowane, ale możemy spotkać się z progami nieoznakowanymi. Natomiast na innych drogach progi będą oznakowane. Apel do tych wszystkich, którzy mają nieco niższe sportowe zawieszenie w samochodach. Tutaj trzeba naprawdę ostrożności i czasami trzeba zwolnić naprawdę do minimalnej prędkości przy progach podrzutowych i najechać na ten próg bardzo powoli. Progi nie zawsze są dobrym rozwiązaniem w każdym miejscu, ponieważ kierowcy bardzo szybko przyzwyczajają się do nich i te podrzutowe progi nie zdają swojego tutaj warunku ograniczenia prędkości z uwagi na uczestników ruchu. Jeżeli zauważymy takich, to warto zastanowić się, czy na tej drodze nie trzeba stosować innych metod inżynierii twardej, aby ograniczyć prędkość, chociażby wypukłości poziomej, a nie pionowej, jakim jest próg zwalniający. Mam tu na myśli zmianę przebiegu drogi, tak aby stworzyć zygzak na drodze, wymusić zmianę toru jazdy i zmusić kierującego do zmiany prędkości. Te rozwiązania są już stosowane, ale bardzo rzadko. Najczęściej zarządcy dróg stosują właśnie progi zwalniające, bo to kwestia i kosztów, i pewnych rozwiązań. Ale na zachodzie, w Holandii, w Niemczech, w Austrii bardzo często można spotkać właśnie Wybrzuszenia poziome, czyli zmianę przebiegu drogi i to bardzo ostre zmiany przebiegu drogi, łącznie z tym, że na środku jezdni są umieszczone słupy, drzewa albo twarde elementy otoczenia drogi, tak aby zmusić kierującego do zmiany toru jazdy. Jeżeli uszkodzimy samochód na progu zwalniającym, a nie było wskazanej prędkości, to oczywiście, że można mówić o odpowiedzialności poprzez zaniechanie prawidłowego oznakowania i ta odpowiedzialność będzie spoczywała na zarządcy drogi bądź na właścicielu terenu, który nie oznakował tego progu zwalniającego. Natomiast jeżeli mamy próg zwalniający, jechaliśmy z prędkością większą od dopuszczalnej na tym znaku, to oczywiście, że odpowiedzialność spoczywa na samym kierującym. To on powinien dostosować prędkość do obowiązujących ograniczeń prędkości.
Kiedy areszt dokonali.